Hejo! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj świąteczne otwieranie paczuszek. Mamy cztery duże paczuchy do otworzenia, także zabieramy się do roboty. E, ta paczucha przyszła z Niemiec, ta i ta przyszła paczucha z Niemiec. To są od jednej pani. E, także co? Ta jest paczuszka dla Jagody, więc otwieramy ją na sam początek. Ja już sobie otworzyłam, żeby wiadomo, jedną ręką nie musieć otwierać. Ale zobaczymy, co my tu mamy. Dobra, na pierwszy ogień idzie list. Na pierwszy ogień idzie liścik. Ja zobaczę, czy ja mogę go przeczytać. Okej, to są po prostu mm, yy, świąteczny wierszyk. Tutaj mamy taki świąteczny wierszyk. Także jest tak o. Mm. I co, i co, i co. I dobra, jedziemy, jedziemy dalej. Tu widzę, że nie ma nic, żadnego... O, chwileczkę. <laughs> Dobra, dobra, tam była chwila przerwy. Jedziemy dalej z otwieraniem, jak ona zasnęła. Tu mieliśmy tą kartkę. A teraz tak. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ale to odepnę. Cóż to jest? To jakaś taka torba? Ach, już wiem, to jest taki przewijaczek. Bodajże przewijaczek, tak, no mega. Wiecie, że ostatnio o tym myślałam, że mówiłam, że muszę to kupić. Bo jak teraz byliśmy u mm, Radka, to się śmiałam, że, że Jagoda mu ten, mm, wiecie co zrobi na łóżku, jak go ją przebierałam. <laughs> Także mega, naprawdę bardzo takie, mm, że tak powiem, pożyteczne. Tu o, mamy reklamę i jakieś te, naprawdę bardzo fajne. Tu chyba na chusteczki, no genialne, <laughs> świetne. Na wyjazdy po prostu kozak, że tak powiem. Dobra, jedziemy. Dziękujemy bardzo. O mój Boże. Prześliczny talerzyk. Boziu, jaki słodki z robaczkiem. Mega słodki. O, tu drugi, no prześliczny. Akurat jak to zaraz zacznie jeść. Także, e, także w ogóle mega. Patrzcie, tu taki kubeczek. No cudowny naprawdę. Ja! Takie akurat na teraz, bo naprawdę, bo ona zaraz kończy sześć miesięcy. To zaraz będzie my wprowadzać jakieś inne jedzenie. Patrzcie, jakie śliczne. Cudny, naprawdę, z konikiem.
Mega ładne. Tu mamy skarpetusie. Boże, Jagoda, ty masz za dobrze. Ty masz po prostu za dobrze, Jagódka. Takie grube, śliczne skarpetki. Jezu, naprawdę, nie no. Cudowne. Cudowne. I tutaj co mamy? O nie, o nie. Patrzcie. I am free spirit, jestem wolny. O Boże. Patrzcie, to jest Elcia. Podusia. Prześliczna podusia z Elcią. Z Mustangiem z Dzikiej Doliny. Prześliczna, naprawdę. No, dziękujemy bardzo. No, ja jestem po prostu pod wrażeniem. Jaka piękna paczka. I tu jeszcze coś mam. I jeszcze mamy. Nie no, nie będę już musiała kupować wyprawkowych tych przyborów. <laughs> Jeszcze takie łyżeczki. No naprawdę. Patrzcie, wow. Prześliczne, po prostu prześliczne. No cudo. Naprawdę cudo. Dziękujemy bardzo, a w ogóle Jagódka, bardzo dziękuję. Na pewno jej się to spodoba. Mhm, i co? Teraz dobra, wiecie co? To zostawię sobie mm, na koniec. To będzie fajnie mi służyła jako taki ten. Także teraz y, kolejną z Niemiec od pani Bogumiły. Także dziękujemy bardzo, bardzo, bardzo. Otwieramy dalej. Kurczak, ja to tak chciałam jedną ręką wziąć, ale to tak ciężkie, że masakra. Że musiałam dwoma rękoma. Co my tutaj mamy? O ja. Chyba do góry nogami wzięłam, czy nie? Co my tu mamy? Patrzcie. Tym razem taki ogromny Pferdepflege. To chyba jest właśnie na ten spray na owady, co? Nie wiem, możecie mnie tutaj... Mm, Pflege to nie są jakieś owady? <laughs> Nie wiem, ale, ale mieliśmy, wiem, że też z Niemiec dostaliśmy to, to też od tej pani paczkę. E, to był taki mały i też używaliśmy. O, to jest taki... Woda się obudziła? Nie, chyba się przeciąga. To jest taki big, big. Naprawdę ciężkie, litrowe. Ja nie mogę. No po prostu hit. Mega dziękujemy. Tu mamy kopystkę żółtą. Żółciutką kopystkę. Wkładamy ją tu na ziemi. Tu mamy gumeczki. Taki różowy i brązowy. Boże, w ogóle te paczki są tak starannie zrobione, że to jest aż tak, aż naprawdę, naprawdę miło się je otwiera. I tu mamy czarne. O.
Co mamy jeszcze? Chyba na pewno do góry nogami zaczęłam otwierać. No, Jagoda już nie śpi chyba. Tu co mamy? Oho! Takich jeszcze nie mieliśmy. Takie smaczki bananowe. Zobaczymy, czy będą konikom smakowały, ale one to wszystko, wszystko żerne są, że tak powiem. I tu mamy, widzę już kantarki. Taki niebieściutki. O, ale fajnie, rozmiar full. Rozmiarów full to brakuje zawsze. Piękny. Niebieski kantarek. Go odłożymy. Tak po cichu odłożę. Bo chyba jednak śpi. A tu mamy fioletowy granato. Oj, patrzcie, tu jest jeszcze jedna kopystka. Jedna kopystka, jeszcze taki, taki fioletowy, granatowy. Jakiś taki, o, kantarek. Też chyba full, ale nie wiem, sprawdzę. V B. A tu nie wiem, chyba... Chyba nie wiem. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Co tu mamy takie też duże? O ja, tam jest do góry nogami na pewno. Dobra, jedziemy z tymi mniejszymi rzeczami. Tu mamy pomadkę na taki okres idealny, zimowy. Ja to non stop używam. Tu mamy takie o bombki czekoladowe, smaczne. I tak, co tutaj jest? O ja, ile ich? Mamy tak, jedną czekoladę. Nie wiem, jaki to jest smak, nie jadłam nigdy. Także mamy czekoladę numer jeden. Oho, tą zaraz otworzę. Słony karmel, uwielbiam. O ja, biała z tym. Mm, to w ogóle będzie pyszne. Jak wszystko. <laughs> Tu mam o, mleczną. Idealna dla Szymona. <clears throat> On lubi mleczne. A tu mamy kokosową białą. O Boże, tą też otworzę zaraz. <laughs> Sorry, najchętniej bym wszystko od razu otworzyła. Co tu jeszcze mamy? Tu czekolada z papryczkami chili. No nieźle, nieźle. Już pewnie będzie dobra. Na pewno Łukaszowi zasmakuje. Tu jest taka dyniowa, też nigdy nie jadłam. Też chętnie posmakuję. Jezu, ile tego jest. A tu o, cynamonowa. Też może być pyszna i tu biała. Pycha. Co tu mamy jeszcze? Jeszcze mamy jedną pomadkę. O mój Boże. Ej, naprawdę ta paczka. No nie, no ja, ja po prostu nie mam słów. Jacy jesteście kochani, naprawdę. To jest... Jezus. To jest tak po prostu cudowne. O ja! Patrzcie, rękawica.
To będzie mój po prostu must have, e, jak pójdę do koni. No nie. To będzie mega drapcianko. Na następnym filmiku biorę to i idę podrapciać źrebaczki. O. <laughs> Mega, naprawdę mega. Tu o, odkładamy. Tu mamy jeszcze co? Tam jest jakiś list. Oj, do góry nogami otworzyłam. <laughs> Tu mamy o, żelki takie pyszne, kwaśne. Mhm. Tu mamy... A co to jest? Hair mask? Maska na włosy? Co? Hmm, nie wiem co to, ale wypróbuję detoks. O kurczaki. No zobaczymy, co to będzie. Tu mamy jeszcze... O, marcepanki. Też lubię marcepanki. I dobra, bierzemy teraz ten liścik. To żółte to maska do włosów, o. Mm. Dobra, ja tutaj nie, nie będę, bo coś czegoś nie miałam czytać, także sobie to przeczytam. Mm. Dziękujemy bardzo, naprawdę mega bardzo dziękujemy. No, ja jestem po prostu w szoku. Jeszcze tutaj nie wszystko zostawiłam, także... O Jezus. O Boże. Patrzcie. Jeszcze trzy pomadki. No, wiadomo, jak to... Jak ktoś wie, jak to jest. W sensie... Yy... No, kobieta zrozumie. <laughs> Pomadki, Boże, ile tego mam? Patrz, pięć. Sześć pomadek. O, kurczę, normalnie chyba cały sklep wykupiłaś, co? No, po prostu szok. Zaraz weźmiemy tego bałwanka. Tu mamy jeszcze gumki. Takie mamy gumki do włosów różne. No, po prostu, po prostu, po prostu ja, mi brakuje słów w ogóle. <laughs> Ja. Dla mnie to je, jeszcze jedna pomadka, rozumiecie? Chyba każdy, każdy smak. No nie no. I kolejne gumeczki. Jezus, ja nie, naprawdę mi po prostu brakuje w ogóle. Ja. I tu mamy takiego pięknego bałwanka. No świeta. Ej, on gra. Chyba, bo widzę, że tutaj jest coś.
Jaki świetny! Nie będę wyłączać, bo teraz Jagoda tutaj śpi, ale cudny! Od razu go postawiam gdzieś tam na stole. I no, nie no. Po prostu brak słów. Ja jestem pod wrażeniem naprawdę, co wy dla nas robicie. Patrzcie, to już chyba wszystko. No, na szczęście. Patrzcie, z dwóch paczek od jednej osoby, no po prostu... Nie no. Mm. Dziękuję bardzo, naprawdę. Ja nie, ja nie wiem, co w ogóle powiedzieć. To jest tak niesamowicie miłe, że o ja. O ja. Nie, ja... Nie no. Aż się łezka wokół kręci, bo to jest tak kochane. Patrzcie, aż pokażę to z góry. Ile tego jest w ogóle, nie, nie no. Cudnie, naprawdę, po prostu dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy. Ja muszę trochę ochłonąć i otwieram kolejną paczkę, bo teraz tutaj jest paczka od Łukasza, mm, który też już nam wysyłał paczkę, pamiętacie? Te takie mm, drewniane skrzyneczki w ogóle. <laughs> Ogólnie to miały być skrzyneczki na szczotki, ale do naszego, mm, że tak powiem, drewnianego klimatu domu, e, to wzięłam je sobie <laughs> i tutaj dam, tutaj ja mam tu e, jedną skrzyneczkę na przykład wzięłam sobie na najpotrzebniejsze rzeczy dla Jagody, takie mm, te kosmetyki, <laughs> także się w ogóle bardziej przydały do domu. I, i co? Dobra, ja otwieram teraz paczkę od Łukasza, bo to też jestem ciekawa, co tutaj będzie, co znowu teraz Łukasz wymyślił, <laughs> także dobra. Dziękujemy bardzo mm, pani Bo- Bogusi, Bogusia chyba, Bogumiła, nie wiem jak to się skraca to imię, bo w sumie nikogo takiego nie znam. <laughs> Coś tu mnie ten poprawi. Mm, ale nie, po prostu dziękuję bardzo i pozdrawiam, pozdrawiam i wesołych świąt życzę. <laughs> I otwieramy. Okej, dobra, mamy to otworzone, także teraz otwieram chyba dobrze, w ogóle otworzyłam, nie wiem. Nie będę tego całego zdejmować, żeby co robić jak najmniej. O nie. O nie, coś ty tu teraz, chłopie, wymyślił. Dobra, to. Co my tutaj mamy w ogóle? Jak, ja nie wiem w ogóle, jak się do tego zabrać. Tu mamy list, także zaczynamy od listu. Jezu, dobra. <laughs> Te zmaczki są dosłownie wypasione. Patrzcie, jak pięknie zrobione, opalone. Dobra, to mogę sobie tak tu, o. Rzucę na razie tu papierek. Dobra.
Zrobię tak, na ziemi to. Siup. List. Hej Paulina i Łukasz. Jest to już druga paczka ode mnie. Bardzo się cieszę, że poprzednia się spodobała. Mam nadzieję, że ta również się spodoba. Dziękuję również za obserwację na TikToku. Życzę Wam udanych świąt, szczególnie zdrowych oraz szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy dla koni niż poprzedni. Oj tak, to prawda. Ten rok niby był super, ale jednak te dwa mm, stracone źrebaczki to... To wiecie, jak to jest. <clears throat> Dobra, czytamy. My też pozdrawiamy Cię i oby tam Tobie już nic nie wypadło, bo też ten rok też nie, nie jest zbyt łaskawy. <clears throat> Dobra, żarówki, lampion, skrzynia słodkości dla Łukasza i Pauliny. O ja, skrzat, kubek, świeczka, smaczki dla koni. Pozdrawiam wszystkich, Łukasz. Kurczę, nie no. Kolejne paczki. Tu też wiem, że to też już nie jest pierwsza, także... Mm. Dobra, od, o, o, robimy, bo ja po prostu nie, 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 nie mogę. <laughs> Wiecie, że właśnie stroję dom. Właśnie stroję dom na święta. Także to będzie idealne, idealnie teraz w ogóle pasowało mi do wystroju. O nie, nie ma baterii. Wiesz co, jak mogłeś dać bez baterii? <laughs> Nie no, żartuję. Tak serio dam baterii, ale to będzie mega wyglądać. Gdzie się powieszę, no wow. Nie no. Dobrze, że są plastikowe, bo znając moje szczęście, to bym je zbiła. Wow, jak ładnie wszystko wystrojone, kurczę. Dobra, żeby nie ten, ja będę tu miała ściągę. Lampion. Lampion, lampion, lampion. Mamy. O kurczę. Też jaki ładny, ale o... Widać, że się w kartonie, patrzcie. Zgnieciony karton, wiadomo jak to kurierzy. Zgniótł się, ale to nic, Łukasz ma tam kleje do drewna, więc... Tylko że Łukasz w drewnie wszystko robi. <clears throat> Widzicie? No to to sklej, ale jest śliczny, będzie pasował nam do wystroju. No, wow, no naprawdę cudny. Cudny. Ops. To się nawet zbiło szkiełko, widzicie? Ale smutno, przykro mega. No ale no, no trudno, no wiadomo, kurierzy. Skrzynia słodkości, trójeczka. Ale to nic, mówię, Łukasz naprawi, więc... Jak mam to wyjąć? Dobra, to na końcu wyjmę. Czwóreczka to to jest? Skrzat. Czwóreczka to jest skrzat. Mamy tutaj takiego skrzata, różowego skrzata. Zobaczcie. Taki piękny, piękny.
O, różowe. Jak jagódki, prawie wszystkie ciuchy. <laughs> Także będzie o przy łóżeczku Jagody gdzieś go postawię. Pięknego skrzacika. Nie będę go wypakowywać teraz, bo jedną ręką to wiecie, mi ciężko jest. A chcę to zrobić <laughs> póki śpi. Piąteczka. Co to jest piąteczka? Kubek. Piąteczka to jest kubek. O ja, dobra, ale to już rozpakuję. To zaraz, dobra, to wiecie co, zaraz wszystko rozpakuję, to chwileczkę. Mm. Tu mamy tego skrzacika. On jest taki w ogóle, ta czapeczka jest taka mięciutka. Taka mm, przy buzi to aż taki o. <clears throat> Mięciutki. I tu jest kubek. To jest to jakieś kubsko normalnie. Ogromny kubek. Wielki. Będzie na zimowe herbaty. <laughs> Wielgachny kubek. O, siup. Piękny kubeczek. Dobra, jedziemy dalej. Co mamy dalej? Świeczka, świeczka. Tu mamy siódemka. Tu są, patrzcie, dziką różę nawet wysuszoną. Smaczki dla koni. Zobaczcie to. Ja im dawałam świeżą. Chodziłam, w tym roku było bardzo dużo dzikiej róży i chodziłam i zbierałam. A patrzcie, tu są ususzona dzika róża i smaczki. Koniki się mega ucieszą. Także Łukasz, to dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. I tu jest ta świeczka. Patrzcie, tu jest to szkło. Boże, i tak to jest wysyłać coś kurierem, co? Masakra. Jezu, jaka ciężka świeczka. Matko Boska, wiecie, jakie te wszystkie paczki są ciężkie? Naprawdę. Strasznie ciężkie. Dobra. Zawinięte, Boże, jeszcze w ogóle to pakowanie, że to jak takie cukierki wygląda. To w ogóle szacun za... za w ogóle zachęci do takiego pakowania. O. Dobra, tu odkładam sobie, o, nożyczki w razie co wezmę. Hops, hops, hops. O. Prawie mam, prawie mam. Zaraz ja to zbiję. Nie, żartuję, nie zbiję. O. Mamy piękną taką lawendową świeczkę. O, świeczka, dobrze, ona nie jest zbita. Taka, o, na pewno mega pachnąca. O ja! Pachnie jak Łukasza perfum. <laughs> Dosłownie. <clears throat> No, także mm, mega ładny zapach. <laughs> Dobra, to odrzucę tutaj. I tu jest ta skrzynia. Oho, powodzenia, że ja ją wyjmę chwilę, bo ona jest bardzo, bardzo, bardzo ciężka.
Kolejna skrzynka, rozumiecie to? No piękna skrzynka, ja tak lubię te skrzynki. One są dla mnie takie po prostu w domu pożyteczne. Naprawdę sobie wzięłam te dwie i no... Mm. Oho, ktoś tu się budzi. I jeszcze tak otwierana, no genialnie. O nie, o Boże. Mniej się nie dało chyba, co? <laughs> Jezus. Ja tego nawet nie będę wyciągać. Mniam, o ja, ja zaraz się za to zabieram. Tu Milka. Tu tofi. Karmelowa, no po prostu szok. Po prostu szok. Ile słodyczy w ogóle. Nie no. Nie no, kolego, ty to jesteś po prostu... O. No, wakacje mu zabrałam słodkie. <laughs> Jak miał. Pamiętam, to było to? Nie, nie wiem. To chyba to. Bo tak miałam ochotę na coś słodkiego. A że miał, no to wzięłam od Łukasza. <laughs> Nie no, po prostu dziękujemy bardzo naprawdę za te wszystkie paczuchy. Patrzcie, ile tego jest. Ja będę kończyć. To na, na dzisiaj tylko trzy otwieramy i to tyle, bo, bo tego i tak już jest po prostu full. <clears throat> A ja tutaj idę do Jagódki, bo już się obudziła, także dziękujemy, dziękujemy, naprawdę po prostu jesteście przekochani. Przekochani. I, i co? Cześć Jagódka! Dzień dobry! <laughs> Się cieszy! Się cieszy. Dobra, to co? Dziękujemy wam naprawdę. No nie, ja po prostu jej tak dzisiaj za nim mówiłam, także do zobaczonka i wesołych świąt, papatki. A ja się zabieram za słodycze. <laughs>